Kryszta Janów, Kryszta Janów, Kleba Kazimierz, Kleba Kazimierz, Rosicka Kaza, Rosicka Kleba, Złota Negocja Wszędzie tam, gdzie mieliśmy możliwość rozpocząć akcję strajkową, ta akcja strajkowa prawie wszędzie tam została podjęta. Czy by istniała szansa taka, żeby wspomóc rolników i razem wyjechać. Ciężki sprzęt zakłady pracy mają. Wyjechać razem i zrobić 3, 4, 5 może potężnych blokad dróg. Urok, dobroć naszej organizacji polega na tym, że ja niestety, i to mówię z pełną świadomością, nie mogę naszym, tak jak tutaj kolega, kolega Rajmus, ci, którzy w tej strukturze są, kazać. Kazać. Kazać, niestety nie mogę. Podkreślam, niestety. Wiadomo, że górników ciężko jest przekonać do tego, oni mają te płace relatywnie wyższe niż cały kraj ma. Łatwiej będzie ruszyć właśnie te zakłady, przykładowo gdzieś tam na Mazurach, gdzieś może na Wybrzeżu, gdzieś może Kraków, Małopolska cała, czy Warszawa, nawet Łódź. Przecież tam wiemy jaka jest sytuacja, zarobki są bardzo niskie. Wtedy dopiero będą mogły się przyłączyć zakłady, które rzeczywiście mają dobre zarobki. My jako Komitet, zresztą do tego jesteśmy jako etatowi działacze, po prostu wyprzedzamy świadomością i spojrzeniem na przyszłość, no niestety nasze załogi. Jaki podjąć krok, żeby ten związek, czy ten Komitet Sześć central Związkowych po prostu mógł pomóc w pierwszej kolejności strajkującym osobom w tychach, kolejarzom i generalnie, żeby ten Komitet wyszedł z twarzy? Czy my możemy jeszcze jako osiemdziesiątka zrobić rzut na taśmę i postawić pięć kopalń? Spokojnie. Wyprujemy żyły, pojedziemy, padniemy, zatrzymamy. Tylko do przodu, uciekać do przodu. Postępujemy drugą dobę, jesteśmy zdesperowani, gotowi na wszystko. Uważamy, że do tej pory Powinno przystąpić do tego strajku przynajmniej połowa kopalń. Solidarność również na wielu innych kopalniach i innych zakładach pracy powiedziała, że nie będzie tego strajku popierać, dlatego że on jest polityczny. Polski górnik nie da się już więcej mordować za milion dwieście albo dwa miliony wypłaty. Nie da się! I to sobie też jasno trzeba powiedzieć. Skończyła się taka polityka, w wyniku do której polski górnik zarabia tyle samo co sprzątaczka niewiele lepiej, o ile lepiej. Powiadają nam, że rozpoczynamy strajki i zaczynamy kopalnie. I czy uważamy za sukces? Czy też jest to porażką? Że na przykład na wielu kopalniach, na których na narzapę załogi stanęły i odpowiedzieliśmy, że to jest nasz sukces. A dlaczego? Dlatego, że zawsze jest nasz sukces, jeżeli robotnik w wyniku protestu dostaje 100,5 pół czy milion więcej. I to jest sukces. Zawsze się będziemy opowiadać w takiej sytuacji po stronie tych, którzy ten milion czy pół otrzymają. I duszenie płac jest antyrobotniczym, antyspołecznym, antypolskim. Tak dalej nie będzie. Jasno i stanowczo. Każdy, kto ma trochę oleju w głowie dzisiaj powinien powiedzieć nie. Dlatego wzywamy Was. Pijcie się o podwyżki płac, bo to jest pierwszy krok do przewrócenia tego systemu. abyście się nie uginali i nie ustępowali, bo już jeśli nie dni, to może nawet godziny dzielą nas od ostatecznego zwycięstwa. Wygrywacie! Jest dobrze! Każdy czas, każde miejsce, każdy region w tym kraju ma swoją historyczną siedzibę swoje historyczne miejsce. Przez długi czas to była stocznia Gdańska. Ale powiem wam, że do historii odrodzonej solidarności, tej prawdziwej, tej ludzkiej solidarności, robotniczej przejdzie zakład numer dwa w Tychach. To dzięki wam zaczęli zatrzymywać się górnicy i strajkują. Padają nam te strajki i stają bo rząd wie, widzi, co się dzieje. To jest jak pożar w lesie. Tu się ugasi, tam się zapali. Dzięki Wam stanęli kolejarze. Jeżeli Wy nie ugniecie się, to może niedługo będą stali kolejarze w całej Polsce. I wtedy to my, my robotnicy, będziemy dyktować warunki, na jakich będą kapitulowali ci, którzy chcieli nami rządzić. To Wy jesteście widocznym przykładem. Że tak trzeba postępować, że lepiej umierać na stojąco niż żyć na kolanach. Bo nie walczycie tylko o pieniądze, ale o godne życie! Nawet nie próbują z nami rozmawiać. Nawet oni nie, oni chcą, żeby to zbankrutowało, bo lepiej spuścić Włocha i niech ci Polacy u siebie w domu rypią za czarnych murzynów. Nie jesteśmy czarnymi Murzynami, jesteśmy. U nas już sprzedali nie, i nie, tu się czuje panem. U nas w Polsce, u nas w naszym kraju. Ja Polka muszę słuchać co nie, Ja mogę pracować. nie, nie, ale nie, na takich warunkach jak oni to zrobili. Sprzedali nas z i całą Polskę chcą sprzedać. I teraz przychodzi teraz przychodzi z OPZZ, tak. to jest Solidarności, związek, hmm. nie, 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 Załoga naszej mandat Załoga wymówiła mandat zaufania, nie, nie, i OPZZ tak. i nie, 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 Chodzi o protest, w obronie ludzi pracy. W obronie po prostu chodzi stoczni, zakładów pracy. I dlatego, dlatego kontynuujemy już dwa tygodnie. Dwa tygodnie po prostu strajk. Będziemy kontynuować dalej, aż po prostu chodzi o zwyciężymy, jak to było w 80, -80 roku. I dzisiaj za milion trzysta na kadłubach, nie? I żonę dziecko wychować. Za młodzi mają, za młodzi mają teraz. Mój ojciec spuch z głodu, a wy puchniecie od piwa. Mówicie, że macie biedy. Ci, co strajkują mają 4 miliony miesięcznie. Nie